Siemanko, ja jestem Flowynight Yt, a dzisiaj zapraszam was na kolejny odcinek na kanale. Bardzo was przepraszam, że tak na pierwsza bardzo ważna wiadomość, bardzo was przepraszam, że w sobotę nie było live'u, ale przez to, że nie mogłem nic zrobić w Brawl Stars, nie mogłem zmienić postaci ani nic, musiał zostać odwołany, ale myślę, że ten live, ten turniej odbędzie się w kolejną sobotę, w tą, która teraz będzie. Też o godzinie 20. Zachęcam <clears throat> do dołączenia do tego, bo można wygrać nagrodę. W tym filmiku nie będziemy nic grali. Chciałem was po prostu tak poinformować, że live się odbędzie. Nie zmieniam żadnych zasad. Piszcie po prostu w komentarzach, czy wam taki pomysł odpowiada. Napiszcie też swoje niki, żebym też mógł sobie to zapisać. I zachęcam do dołączenia do mojego klanu Team YouTube.pl. Mamy na tą chwilę 32 tysiące pucharków, ale mieliśmy prawie 40 tysięcy, ktoś tam wyszedł. Tam chyba dwie czy tam trzy osoby wyszły. No ale to nieważne, no zachęcam po prostu do wejścia. Druga sprawa, też przepraszam za to, że w sobotę nie było odcinku, ale chciałem nagrać live'a, a chciałem jakby zamiast odcinku, żeby był live, no ale niestety nie podziałało. Tak zawsze w środę będą szybkie gierki, wszystko wraca do siebie, no ale w sobotę myślę, że będzie ten live już tak na 100%, już tam wszystko sobie zrobiłem, więc myślę, że turniej na pewno się odbędzie, live raczej też. Niestety jeszcze YouTube mi nie dał pozwolenia na nagrywanie live'ów, nie wiem. Możecie pisać w komentarzu, co zrobić, żeby YouTube mi pozwolił, bo mi się to coś tam wyświetla, że musi się pobrać, że czeka się do 24 godzin, ja już czekam chyba 2 dni. Ja już chyba czekam 2 dni na to, więc no możecie pisać, jak to zrobić, chętnie przeczytam i dam serduszko. No, tak to w sumie tyle, jeśli chodzi o ten odcinek. Chciałem was poinformować, a przede wszystkim przeprosić, że nie było tego live'u. No będzie na 100% już będzie w sobotę. Tak jakby coś nie daj Boże się stało, to wam przed tym na pewno poinformuję, ale mam nadzieję, że wszystko pójdzie zgodnie z planem i live się na spokojnie odbędzie. No myślę, że to by był koniec tego odcinka. W środę będzie, wiadomo, szybkie gierki. Szybkie gierki postaciami. Teraz sobie możecie tylko szybko spojrzeć moje konto. Jak wiecie, dużo spadłem. No, bardzo dużo spadłem. Więc to tyle, jeśli chodzi o ten odcinek. Zachęcam do zostawienia łapki w górę oraz subskrypcji. Do zobaczenia i pa pa.